Dosłownie kilka zdań wcześniej Jezus powie: bądźcie obleczeni w prawdę, podtrzymując w sobie światłość. Podobnie jak to czyni służba, która z lampami w rękach oczekuje swojego Pana, aby gdy tylko wróci ze swego wesela i zastuka, otworzyć mu natychmiast. Piotr, słysząc jeszcze, zrozumcie, jak ważne jest zachowywanie nieustannej gotowości, zapyta w imieniu wszystkich uczniów: Panie, czy ta przypowieść jest na pewno dla nas? Czy przypadkiem jej adresatami nie są inni? Jemu się wydaje, że przecież on jest bardzo blisko, że przecież Jezus jest tuż obok. On nie musi czuwać. On wie, on jest przekonany. On nie zdaje sobie sprawy jeszcze z tego, jak będzie wyglądać tajemnica krzyża. On nie ma pojęcia, że ucieknie, że nie wytrzyma, że mu się po prostu nie uda, że się rozsypie. Ta przypowieść na pewno jest dla nas. Może ci się wydawać, może mnie się wydawać, że przecież damy radę, że przecież już wracamy, że nie jest aż tak źle. No bo nie jest. A Jezus odpowie: w dniu mojego powrotu prawdziwie okaże się, który z was, moich sług, był wierny i roztropny. Wtedy zweryfikuję, czy ci, którym przydzieliłem zadanie karmienia innych współsług, dawali im właściwy pokarm w stosownym czasie. Oczywiście można powiedzieć, że to słowo jest do apostołów, do kapłanów, do biskupów, ale to słowo jest do uczniów skierowane, czyli do każdego z nas. To jest konkretne pytanie o to, czym karmię siebie i jaki pokarm daję innym. I nie chodzi tylko o to, czy potrafię podzielić się, choć to bardzo ważne, tym, co posiadam w sensie materialnym, czy potrafię podzielić z kimś mój majątek, mówiąc oględnie. Ale chodzi też o to, czy potrafię nakarmić kogoś tym, co we mnie już dojrzało, kiedy słucham słowa, kiedy poznaję Boga, kiedy doświadczam Jego bliskości, Jego obecności, Jego wierności na mojej modlitwie.
Czy ktoś już nakarmił się tą łaską, którą mam, którą otrzymałem? Nie zasłużyłem, nie wypracowałem sobie w nie wiadomo jaki sposób, ale otrzymałem. I owszem, pomnażam. Mówią niektórzy, że życie jest jak gra w szachy. Bóg czeka na kolejny nasz ruch po to, żeby dać jeszcze więcej. Żeby nas zaskoczyć. Zaskoczyć miłosierdziem, zaskoczyć miłością, zaskoczyć nieprawdopodobną hojnością. Od każdego bowiem, komu wiele powierzyłem, będę również wiele wymagać. Otrzymaliśmy życie. Otrzymaliśmy najcenniejszy dar. Życie, które może być miłością. Dostaliśmy miłość, która staje się życiem. Trwamy w obecności miłości życiodajnej. Co z tym robimy? Warto pomyśleć, warto się nad tym zastanowić, ale też warto dzisiaj prosić bardzo mocno w ten 19. dzień miesiąca, czyli w dzień, w którym w szczególny sposób przyglądamy się też osobie świętego Józefa. Warto prosić o to, by przyjmować miłość i ją dawać. By być człowiekiem, który nie musi zbyt wiele mówić, ale w jego życiu, w jego codzienności widać, jak bardzo ważny jest Bóg. Jaką gotowość ma moje serce, by rozpoznać, by przyjąć, by wykorzystać każdą łaskę, którą otrzymuję od Wszechmogącego. I tego wam właśnie, takiej gotowości, takiej bliskości, takiej otwartości na łaskę dziś życzę.